A gościem Radia ZET jest Hanna Gronkiewicz-Waltz, była prezydent Warszawy, Platforma Obywatelska. Dzień dobry, pani prezydent.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Jak pani zapewne wie, ta różnica jest minimalna ze wskazaniem dla Andrzeja Dudy. Czy to będzie ostateczny wynik? Co pani podpowiada intuicja?
Nie tyle może intuicja, co pewne doświadczenie, ponieważ ja jako organ samorządowy organizowałam różne wybory. Late poll, tak zwane, będą lepsze dla Andrzeja Dudy i potem będzie w miarę, jak będzie bliżej rana, no to będą gorsze dla Andrzeja Dudy, bo tak zawsze było do tej pory, ponieważ duże komisje są dłużej liczone. Czy na przykład taki Ursynów cały, czy też jakieś miasta wielkie, one dopiero schodzą nad ranem. I stąd no, były już takie przypadki, że w zależności od tego, kto kogo popierał, wpadał w panikę po late polls i potem rano się zmieniało. Trudno w tej chwili przewidzieć, to jest bardzo mała różnica, no, z kilku, dziesięć, nawet nie 1% całego. Także no, na pewno będą emocje dla tych, którzy będą siedzieli w nocy i będą czekali.
No, jeśli przegra Rafał Trzaskowski, to pani się powinna cieszyć, bo pani nie była raczej zwolenniczką tej kandydatury i pisała pani na Twitterze, nie wolno oddać Warszawy komisarzowi z PiS, opamiętajcie się, więc nie chciała pani, żeby Rafał Trzaskowski startował w tych wyborach i walczył o urząd prezydenta Polski.
Chciałam bardzo, żeby wtedy, kiedy to pisałam, żeby Rafał został w Warszawie, ponieważ został niedawno wybrany. Natomiast potem koledzy mi powiedzieli, że zgodnie z badaniami, co nie jest żadną tajemnicą, on ma największe szanse na pokonanie Andrzeja Dudy i że żaden inny polityk Platformy Obywatelskiej nie ma tak dużej szansy.
No ale wtedy padały takie zarzuty, że pani się po prostu boi tego, że komisarz PiSu wejdzie do ratusza i odkryje kolejne dokumenty, które być może będą dla pani kompromitujące.
Nie, wie pan, nie.
Taka była narracja ze strony prawej strony.
No, zawsze jest taka narracja, wie pani, 4 lata temu powiedziałabym, wszystkie dokumenty z komputera wyjęli, także naprawdę to już nie wiedzieli, co mówić, ponieważ no, nie chcieli, żeby Rafał Trzaskowski był przeciwnikiem.
A jak pani ocenia kampanię Rafała Trzaskowskiego? Stanął na wysokości zadania?
Tak, zrobił wszystko, co mógł, ja uważam. Już nie dało się ani pod względem i koncepcji w moim odczuciu, chociaż oczywiście każda kampania ma lepsze i gorsze dni. Ogromny wysiłek fizyczny w to, umysłowy, serca, emocjonalny w to włożył. Więcej się już nic nie dało zrobić.
A sztab też stanął na wysokości zadania, bo sztab jest bardzo ważny. To byli inni ludzie, którzy pracowali wcześniej dla Małgorzaty Kidawy-Błońskiej.
No, częściowo byli inni, chyba częściowo byli nowi, także którzy pracowali dla Rafała Trzaskowskiego, kiedy walczył o stanowisko prezydenta Warszawy. Wie pani, na końcu zawsze decyduje kandydat, prawda? Było bardzo dużo plakatów, co nie było ani 5 lat temu, ani teraz też w jesieni Rafała Trzaskowskiego, więc w tym sensie takim technicznym sztab wykonał najwięcej, natomiast ludzie decydują się nie głosować na sztab, tylko głosują się na człowieka, którego są w stanie poznać w stosunkowo krótkim czasie.
No i właśnie Rafał Trzaskowski okazał się takim sprawnym politykiem wiecowym. Wiele, wiele osób nie podejrzewało go o takie zdolności, że jednak nie da rady, że nie będzie w stanie nawiązać kontaktu na przykład z mieszkańcami mniejszych ośrodków, że tam po prostu nie da rady.
Tak. Znaczy on jest takim bardzo normalnym człowiekiem, w sensie takim żyjącym, powiedziałam, przy ziemi, mającym dzieci, żonę i na pewno wykonującym różne obowiązki domowe. W związku z tym on jest w stanie znaleźć taki język. Uważam zresztą go za polityka przyszłości. Nie wiem, czy przesadzam, czy nie. W każdym bądź razie obojętnie jak skończy się, jaki będzie wynik tych wyborów, czy zostanie prezydent Polski, czy nie, to jest człowiek, który ma przyszłość polityczną przed sobą. No bo powiedziałabym, wszyscy wielcy politycy mieli za sobą sukcesy, ale i porażki. Cokolwiek będzie, Rafał Trzaskowski, jestem przekonana, będzie dalej w polityce, będzie odgrywał w przyszłości dużą rolę. Tak jak kiedyś powiedziano o Donaldzie Tusku, żeby go trochę oszczędzać, no to tu Rafała Trzaskowskiego partia nie oszczędziła. Tuska trochę chowali w latach 90., po to, żeby potem mógł być sprawnym premierem i sprawnym politykiem. Taka sama droga jest przed Rafałem Trzaskowskim. Ja go na swój sposób podziwiam.
Jeśli pani wspomniała o Donaldzie Tusku, nie było go w tej kampanii. Czy to dobrze? No, od czasu do czasu zabierał głos na Twitterze, w mediach społecznościowych, tak jak dziś, kiedy napisał, że twój głos nie jest gorszy niż mój i pokazał, że głosuje, że bierze udział w głosowaniu razem ze swoją małżonką i z córką. No ale generalnie w tej kampanii go nie było. Zresztą podobnie jak nie było Jarosława Kaczyńskiego. Też właściwie tylko wystąpił na ostatniej prostej.
Znaczy, dlaczego nie było Jarosława Kaczyńskiego, to ja nie wiem, natomiast myślę, że w Platformie już od dawna dojrzewała taka myśl, żeby przekazać, powiedziałabym, wszystkie możliwości, atrybuty władzy młodszemu pokoleniu. Oczywiście to nie znaczy, że starsi mają być wyeliminowani, ale może właśnie musimy taką pełnić rolę jak na Twitterze. I myślę, że niedobrze jest takie przetrzymywanie osób ciągle tych samych, zwłaszcza, że Donald Tusk miał, no nadal jest w polityce tyle, że europejskiej, nie można powiedzieć, że jest poza polityką, a każdy się zajmuje w jakiś sposób, powiedziałabym, życiem publicznym, tak jak ja, jak doradzam w Brukseli. Także każdy ma swój czas do tego, żeby funkcjonować w polityce. Potem jest czas taki, że się, że tak powiem, odchodzi.
Ale jeśli wygra Andrzej Duda, to znaczy, że bardziej przekonał Polaków do swojej wizji Polski. Mówił o sobie, że jest patronem polskich spraw. Tak przedstawiał się już na ostatniej prostej pan prezydent Andrzej Duda.
Przede wszystkim Polska jest podzielona. Tak jak była podzielona za czasów prezydenta Kwaśniewskiego na początku Lecha Wałęsy, potem Aleksander Kwaśniewski zrobił ogromny krok, otwierając się na inne środowiska i to było jego zaletą. I był dobrym prezydentem. Nie głosowałam nigdy na Kwaśniewskiego, on o tym wie, więc mogę to opowiedzieć też.
Ale uważam, że był dobrym ani za pierwszym, ani za drugim razem, ale że był bardzo dobrym prezydentem Polski. Że to, co zrobił, zrobił z wielkim takim przekonaniem i takie jest moje zdanie na dzisiaj. Tworzył się na inne środowiska. Że między innymi mnie powołał, wnioskował na drugą kadencję prezydent BP, pracował u niego Barbara Labuda i tak dalej.
No tak, ale to już jest, można powiedzieć, historia.
To jest historia, dobrze, więc, ale mówię, że
A teraz liczy się co tu i teraz. Co będzie, jeśli wygra Andrzej Duda?
jeśli wygra Andrzej Duda, to on będzie mógł po raz drugi, bo po raz pierwszy mu się nie dało, po raz drugi spróbować być niezależnym prezydentem. Czy będzie, nie wiem, raczej są na to małe szanse. Myślę, że nie.
No sam mówi, że teraz to w drugiej kadencji to prezydent odpowiada przed Bogiem i przed historią już tylko.
Ja bym wolała, żeby on odpowiadał przed konstytucją, bo to jest przynajmniej wszyscy w referendum, czy większość osób za nią głosowała. Natomiast generalnie rzecz biorąc uważam, że on nie umie tego, powiedziałam, jest taki podatny na wpływy ze strony Jarosława Kaczyńskiego i będzie to na pewno kadencja, no, do której nie widziałabym jakichś, nie chcę takiej jak gdyby go dyskredytować na początku, ale nie widzę tutaj szans na istotną zmianę. Znowu będziemy podzieleni. Nigdy tak byliśmy. Nie byliśmy podzieleni jak dzisiaj.
No ale bądźmy też szczerzy, że obydwa sztaby grały jednak na polaryzację, czyli na mobilizowanie swoich elektoratów.
Jesteśmy... Nie,
A co będzie, jeśli wygra Rafał Trzaskowski? To chce mi pani przekonać, że będzie takim niezależnym prezydentem i który będzie jednak starał się skleić te dwie Polski?
Rafał Trzaskowski na pewno będzie niezależnym prezydentem, bo ja widzę, jakim on jest prezydentem Warszawy. On naprawdę robi to, co uważa, co mu ludzie i eksperci doradzają, ewentualnie, a na końcu podejmuje zawsze decyzję sam. Nie pyta się o radę i nie czeka, aż ktoś mu coś podpowie. To na pewno będzie niezależnym prezydentem. Ma taki charakter, że ma skłonność do sklejenia tej Polski. Mi się wydaje, że wynikało to po części z jego kampanii. Myślę, że udowodni, że nie było to sztuczne, kiedy mówił o różnych rzeczach związanych z co było dobre i co było zrobione chociażby o 500+ przez ten rząd. Myślę, że jest człowiekiem otwartym na współpracę. To, że jest samodzielny, no pokazuje na przykład to, że się rozeszły z nim drogi z Jackiem Saryuszem-Wolskim, że na pewno jest samodzielny, jest do tego przygotowany, ma do tego kompetencje i byłby bardzo dobrym prezydentem. Mam nadzieję, że będzie.
No na razie to są jeszcze jednak dywagacje. Pan prezydent
Mam nadzieję, dlatego mówię, że mam nadzieję.
Andrzej Duda zaprosił do pałacu Rafała Trzaskowskiego z małżonką. To chyba ładny gest na zakończenie kampanii, czy nie?
Ale to się robi wtedy, kiedy się wygrywa i kiedy się przekazuje sukcesję. To ja zaprosiłam kandydata, zaprosiłam Trzaskowskiego też, żeby mu przekazać po prostu wszystkie informacje i potem
Ale może Andrzej Duda jest pewny już zwycięstwa po prostu.
no nie wiem, czy jest pewny. No myślę, że należałoby z tym gestem poczekać, bo on naprawdę, bo powiem, takie rzeczy tylko się zaprasza i przekazuje następcy.
Ale co pomogło jeszcze Andrzejowi Dudzie, że dostał taki wynik, a nie inny?
No, on miał od początku, powiedziałam, zawsze coś, dla każdego coś miłego. PiS bardzo dużo, bardzo się zidentyfikował w tej kampanii, dużo bardziej niż poprzedniej z PiS-em. PiS otworzył worek z pieniędzmi. No nie wiem, czy tylko będzie stać, żeby te wszystkie obietnice, które premier Morawiecki miał na tych dużych kartach, rzeczywiście to wszystko wypłaci tym gminom.
Pani wicepremier Jadwiga Emilewicz, która była gościem przed panią, mówi, że tak, że te pieniądze są zagwarantowane dzięki ustawie covidowej.
Cieszę się. Na razie, no dzięki ustawie covidowej to przede wszystkim szybko się powinien zakręcić koło pieniędzy, które są w Unii Europejskiej, bo naprawdę Unia przeznacza na taką, powiedziałam, recovery, czyli taką odbudowę gospodarki, bardzo duże pieniądze i to są środki, które na szczęście my sami nie musimy wypracować.
No dobrze, to czekamy w takim razie na ostateczny wynik. Trochę poczekamy. Emocje będą cały czas jednak rosły, tak można powiedzieć. Hanna Gronkiewicz-Waltz, prezydent Warszawy i była prezydent Warszawy z Platformy Obywatelskiej, była naszym gościem.
Tak jest.